Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Niestety to nie będzie taki odcinek, będzie to ciekawy odcinek, ale nie będzie on ciekawy dla mnie. Uwaga, jaki to jest powód? Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku powiedziałem wam, że będziecie mogli sobie zagłosować, na co mam wydać te 500 diamentów. I wybraliście chyba najgorszą z opcji, jakie mogliście wybrać. Czyli mam je wydać na mega boxy. Poziu. Najgorzej, ponieważ mogę mieć pewnego zadymiarza, by się przydał taki nowy zadymiarz, mogę mieć pewne skiny, którymi mógłbym sobie fajnie pograć, ale nie, wy wybraliście mega boxy. Ponad 50% głosów poszło na mega boxy, co jest naprawdę okrucieństwem dla mnie, ale dobrze, mam nadzieję, że zostawicie pod tym odcinkiem 200 łapek w górę. Pamiętajcie o subskrypcji na kanale. Oczywiście jak zostawicie 200 łapek w górę, to kolejny odcinek będzie taki sam, gdzie widzowie będą decydowali, na co mam wydać gemy, albo co mam robić w Brawl Stars. Także zapraszam was na Instagrama, ponieważ na moim Instagramie będą takie głosowania na relacji, więc link macie w opisie. No i dobra, przejdźmy do otwierania, nie ma co przedłużać. Ojejku, błagam, oby wypadła Max albo B, naprawdę, żeby to się opłacało, 500 gemów, to jest 100, to jest 150 zł prawie, to jest 150 zł. Masakra, 150 zł wydaje na jakieś skrzynki. Megaboxy, no dobra, otwieramy, leci pierwszy megabox. Uwaga. Ajajaj, i co mamy? Niestety 5 przedmiotów, tutaj mamy Sandy. No trudno, nic się nie poradzi, Genę, Rico i 4 bilety. Okej, no trudno, czyli lecimy z kolejnym. Po tym boksie już nie będziemy mieli szansy kupić, no niestety, no nie, no mnie to boli, Max zadymiarz, ale okej, dobra, otwieramy. Umowa, umowa, ja dotrzymuję słowa i lecimy, kolejny. I mamy coś? Nie mamy, kolejne 5, to jest dzisiaj jakiś pechowy dzień. Totalna masakra, dzisiaj otworzyłem 6 megaboxów na poprzednim odcinku i teraz tutaj. To jest dramat, mamy 340, mamy jeszcze na ile? Na 4 skrzynki, na 5 skrzynek, nie wiem, co ja gadam, na 3 skrzynki mamy. Oh no, jakaś masakra. No i dalej nie ma. 5 Mortis, Bibi, 8-bitowiec, właśnie 8-bitowiec, się zastanawiałem, jak on się nazywa, 3-bit, jakiś 3D, coś takiego. Dobra, Frank, no i 2 double tokeny i gemiki, 11 gemów. O, super, to będziemy mogli sobie chyba jeszcze otworzyć jednego więcej megaboxa. Okej, uwaga, właśnie sprawdźmy, jaki mam procent. Procent na mitycznego to jest 0,26, na legendarnego mam 0,0, bo już mam. No i epicki i legendarny. O, i patrzcie, na punkty mocy to mam 98. Aha, dobra, to jest nieważne, okej. Punkty mocy mi się pomyliły ze Star Powerami. Uwaga, trzymam kciuki! No i nie, dalej 5, 300 kurde golda, czemu tak się dzieje, halo? Kolejny 8-bitowiec mi poleciał, dużo go chociaż dropi, nie wiem czemu.
8 klejnotów. I uwaga, mamy jeszcze na 3. Tak, na 3 megaboxy. Uwaga, otwieramy. Trzymamy kciuki, wszyscy teraz trzymają kciuki, uwaga. Łapcie kciuka w dłoń i ściskajcie mocno i chyba nie ścisnęliście, no bo... Dobra, do Leona. No bez kolejnego zadymiarza, proszę, abyśmy wydropili zadymiarza. O, 11 klejnotów, fajnie dropi. No, za te kupione mega skrzynki fajnie klejnoty dropią, nie powiem. Ale wydajemy 80, także totalna masakra. Dobra, kolejny. Boom. Jest, tak! Mamy 6, udało się, tak, tak, proszę Max, bo to była Max. Jezu, widzowie, jak to będzie Max, to bardzo wam dziękuję, ponieważ oszczędziłem dużo gemów, więc to może być jedna z lepszych opcji. Dobra, uwaga, wszyscy teraz piszecie Max w komentarzach. To musi wypaść Max, proszę. Dobra, bo, Tara i uwaga, jest, patrzcie jak się świeci. Świeci się na czerwono, czy to będzie Max? Nie, to jest gwiezdna moc do Jessie. Oh no. 4 bonusy i 3 klejnoty. Tak się cieszyłem. Najgorzej, po co ja ją ulepszałem teraz? Ostatnio. Oh no, i to była ostatnia mega skrzynka. Czemu? No nie. Widzowie, patrzcie co wydropiliśmy. Kurczę, może jakbym jej nie kupił, to byśmy mieli właśnie nowego zadymiarza, wszystko moja wina. No nie. No okej, no przyda się. Właśnie chyba ta lepsza gwiezdna moc mi poleciała, no. Tak, chyba to jest ta lepsza, nie mam pojęcia. Ale dobra. Aj, powiem wam, że boli mnie to. Boli mnie to bardzo. Ale możemy w sklepie jeszcze kupić Świętego Mikołaja do Dynamike'a. Albo pomocną Penny. A wiecie co, my kupimy chyba Świętego Mikołaja, ponieważ Święty Mikołaj jest spoko. Nie będziemy dużej skrzynki kupowali, bo to nie ma sensu. Niestety tylko gwiezdny Star Power mi poleciał. No cóż, nic nie zrobimy, trudno. Także więc kupujemy Świętego Mikołaja. Bum, bum, bum. Uwaga, jest, leci, leci pięknie. Superancko, mamy go. O to chodzi. Święty Mikołaj. Czy on się nazywał Mikołaj? Nie Mikołaj? Czy mi się wydaje? Halo. Gdzie on jest, Święty Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, gdzie ty jesteś, byczku? No niestety wy dalej zostajecie. No nie, mogliśmy ją odblokować, widzicie? Czyli ja wiedziałem, że tak będzie, ja czułem. A już się tak cieszyłem. Gdzie jest Mikołaj? Mikołaj. Byk, czekaj, według pucharków. Czy ja nie mam... Halo, ja nie widzę Dynamike'a. A tu jesteś, byku. Uwaga, to jest Mikołaj. Mike... A, Mike Ołaj, okej, święty Mike Ołaj, okej, Dynamike, wszystko ma sens.
Damy sobie wybierz. W ten sposób się on prezentuje. No fajny skin, ale no to jest smutne, że niestety nie udało nam się wydropić nowej postaci. Ale nie przejmujmy się, mamy do Jessie zawsze gwiezdną moc szok. Wypróbujmy ją sobie. Mam 561 puszek, odrobiłem ostatnio. Zagrajmy sobie zadymę, ponieważ, no tak jak pisaliście, Jessie jest najlepsza na zadymę. Może uda nam się wbić 12 tysięcy puszek i będziemy mieli kolejnego megaboxa, co będzie naprawdę świetną sprawą. Dobra, mamy tutaj Franka w przeciwnej drużynie, ale mamy także w swojej, mamy Mortisa. Tam jest Rosa, a u nas jest Jessie, no i zobaczymy, co się bardziej opłaca. Jessie czy Rosa, no. Ciekawe, ale pamiętajcie, ja gram na kompie, także mi może iść trochę słabiej. Dobra, padaj, padaj, byku, byku. Nie, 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 nie. Najgorsze tam jest połączenie, najgorsze połączenie. Oj, goni nas, uważaj, uważaj, bo on będzie tak leciał. Wiedziałem, że tak będzie. Chłopco se tam wleciał do nas w ogóle. Jaki wariat. Dobra. Mortis, dajesz, wbijasz to, wbijasz tego gola. Nie masz innej opcji. Ajajaj, czemu on jeszcze żyje? Najgorzej. Jest, brawo! El Maximus, brawo, dziękujemy. Mamy gola 1-0. Superancko. Tutaj. Oj, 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 Rosa, Rosa, padaj, padaj. Rosę podhaczymy. Bo Rosa nas, jak tak dalej pójdzie. Najgorzej. Dobra, Mortis ma piłkę. Mortis ma piłkę, idzie El Primo, El Primo, za moją wieżę, za moją wieżę, byku! Byku, czemu moją wieżę dotknąłeś? Czemu ty taki jesteś? O Jezu, nie trafiłem go. Najgorzej. Chłop se życie odrodził. Uważaj na Rosę, uważaj, podaj. Czemu mi nie podałeś, byczku? No nie, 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 zostaw to! Ajajaj, no i niestety 1-1. No musimy się bardziej postarać. Nie możemy przegrać, ja nie mogę stracić więcej puszek na tej Jessie. Dobra, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam. Jest, mamy 2-1, kurde, byłem tak skupiony. Świetnie, udało się. Gwiezdny punkt, gwiazdka gry tutaj dla gracza leci dla Mortisa, zasłużona według mnie. Świetnie, i mamy plus 8. Ile nam teraz brakuje? Brakuje nam 3 puszki nam brakują, dosłownie 3 i mamy mega boxa i mega skrzynkę i zwykłego boxa, także otwórzmy sobie. Uwaga. I big box. Tam, taram. No i z niego chyba nie będzie postaci, no bo od razu by wyleciał, no. No trudno, no jak zwykle, jak pech to pech po całości. Więc uwaga, dobijamy 12 tysięcy, czemu by nie? Jeszcze jedną sobie zadymę zagrajmy, tutaj Jessie powinno nam się udać. 3 puszki, to jest bardzo mało. Jak się nam uda, otwieramy i może jednak z tego megaboxa coś nam poleci. Także lecimy. Znowu mamy Mortisa w drużynie, aby był dobry. Jest tam też Jessie, z tego samego skina co ja, ale chyba jestem lepszy. Tego co mi się wydaje, no bo jak udało mi się pokonać. Dobra, wbijamy tego gola. Byku, podaj mi, podaj mi. Czemu mi nie podałeś? Byczku, co ty robisz? Ej, co on robi?
Gościu! Ej, no Mortis. Ojeju, mamy totalnego raka. Mieliśmy gola, mogliśmy gola trafić, by mi podał, bym wbiegł. No nie, no dobra, trudno. Jeden noob, to może nie cała drużyna, może tutaj Rico nam nadrobi. Okej, teraz ja dałem ciała, okej, przyznaję się. Jak najbardziej. Uwaga, uwaga, uwaga. No nie, niestety, nie udało się. Mogłem to pewnie lepiej zrobić, ale no trudno. Niech będzie w ten sposób. Spróbowałem, ale kurczę, mnie tak to boli. Byśmy mieli gola, to zawsze jakieś morale będą poprawione, nie? No i trudno. Przegraliśmy. Super, brawo, brawo dla Mortisa, no. Żałosne zachowanie, panie Mortis. Czyli chyba 12 tysięcy nie wbijemy. A może wbijemy? Nie no, ja obstawiam, że nie wbijemy, bo jak Mortis, patrzcie, co on robi. No, dobra, super, GG. Okej. Good game. Świetnie. O, przejął. Ale pewnie Mortis zaraz zaciała. Zahir żyje. Czy Zachar? <laughs> Zahir. Moja wieżyczka oczywiście nie działa. Gościu, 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 gościu. No i dobra, padłem. Ajajaj. Dobra, walczmy panowie, walczmy. Mam 40 sekund. 40 sekund, naprawdę jesteśmy w stanie coś jeszcze zdziałać. Tylko wystarczy raz ich pokonać, pokazać im, że my tu rządzimy. No tutaj wieżyczka dużo jednak robi. No i teraz przegraliśmy. GG 2-0. Totalne 2-0. No niestety minus 6. Ajajaj, widzowie. Chyba się nie udało. No niestety się nie udało. Dobra mordeczki, to było na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, a odcinek zbijania 12 tysięcy pojawi się na pewno na kanale, jak otwieramy tą mega skrzynkę. Jeśli chcecie właśnie więcej takich odcinków, gdzie widzowie mi mówią, co mam kupować, nie wiem, co mam robić, na co mam wydawać gemy, na przykład teraz mam dużo monet, będziecie mówili, na co mam wydawać monety, to zapraszam do subskrybowania i łapkowania. 200 łapek w górę i taki kolejny odcinek się pojawia na kanale. Trzymajcie się, siema! Hiha!